Tutaj film dziewięćdziesiąty piąty. Jest ze mną oczywiście team roślina kropka p l.
Tak, dzisiaj idziemy na...
Sprzątanko.
No.
Yy, taki tam pusty staw będziemy sprzątać i szerszy teren.
Znaczy nie tylko.
No.
Jestem ciekaw, ile ludzi w ogóle przyjdzie.
No właśnie. I jak ja na ciebie czekałem, yy, to wychodziło dużo ludzi.
Jakby... Tak?
Nie wiem, czy oni szedli.
Uuu. No, ale w, ale w stronę Lidla jakby?
No.
Eee, mam...
No.
Jestem ciekaw, czy będzie ktoś na przykład jakiś... Ciekawe, czy będzie Sławomir Ziembiński. To jest, to jest pytanie tygodnia.
<laughs> No. Yy, która to część z... z...
Eee, czekaj. To jest jakby jako pią... Znaczy to jest niby jako trzecia, bo jeszcze mam dwa filmy do wrzucenia.
Mhm. Mhm.
Trochę mi się nie chce, bo mam je, ale jeszcze... Pre... Jeszcze, jeszcze je montuję. Jest jeszcze w trakcie montażu. I mam nadzieję, że podobał wam się wstęp, bo to jest dodatkowo, dodatkowo w gratisie początek w... drugiego sezonu vlogów.
Spóźniłeś się pięć minut.
Filip, a ty się ile wczoraj spóźniłeś?
Ale byłem dzisiaj punktualnie jeszcze przed czasem.
No właśnie, ja miałem jeszcze jedną ważną rzecz do załatwienia.
Mieli być też nasi inni koledzy.
Ale ich to tam nic nie obchodzi.
Ale my jesteśmy ze zwykłych zabranych. Mam pięć worków.
Ja mam, ja mam, czekaj, ja mam chyba trzy czy cztery <laughs> opakowania w worku. W sensie, wiesz, jakby jakiemuś człowiekowi pożyczyć, wiesz.
No. Ojej. No wiem.
Mam, ale byłaby beka, gdyby takie idziemy do Lidla i takie wszystkie te worki, które my używamy, są wykupione.
No.
<laughs> A i tak w sumie może być.
No.
Bo zakładam, że ludzie pewnie jeszcze pójdą sobie kupić w drodze.
No.
Ja się raczej trochę, trochę ciekawe, jak, ile będzie właśnie ludzi.
Ja też się zastanawiam.
E, obstawiam, że zaraz, kurde, ci te osoby, które mnie znają z moich ekologicznych postów, to zaraz, kurczę, <laughs> będzie jakiś ten.
Będę się czuć jak, jak gramy w Pokemony. Tylko że ludzie stoją e, przy Lidlu, żeby sprzątać, a gdybyśmy grali w Pokemony, to ludzie by stali, żeby bić tego rajda.
No. Wiem, wiem. Znaczy ja tam nie wiem, czy jeszcze kiedyś poksy w ogóle włączę, bo je, u mnie jest opcja sprzedania konta.
Ja też. Aha.
<laughs> Zastanawiam się, ale chyba tego nie zrobię.
Mhm.
Nie wiem. Dobra, słuchajcie, zrobimy małą pauzę. Zaraz wrócimy i będziecie mieli za chwilę. Wy to macie fajnie, bo dla nas to jakieś dwie trzy minuty, a wy macie tylko praktycznie po sekundzie to.
No.
Więc do zobaczenia po przerwie.
Aha.
Słuchajcie, jesteśmy już przy Lidlu.
Bo nie wiemy, od której...
A!
Coś widzę już. Coś widzę. Dobra. Ja będę kończyć tego vloga. Wrzucę wam po prostu potem e, rzeczy, e, które jakby posprzątaliśmy przed i po. Jeśli takie, tak, takiekolwiek uda mi się zrobić. Subskrybujcie, łapkujcie. No i co? Oglądajcie sobie scenki. Może jeszcze puszek będzie na odcinku, nie wiem. To kwestia, czy mi się będzie chciało, więc pa pa.